Dzień dobry. Dziś zabieram chętnych w podróż w góry Czarnohory. Nie mylimy z Czarnogórą. Czarnohora to pasmo górskie na Ukrainie, najwyższa część Beskidów Połonińskich. Skąd o nich się zwiedziałem? Już spieszę z wyjaśnieniem. Otóż z górskiego czasopisma Nad poziomem morza. To w nim odnalazłem artykuł Chatka u Kuby z pięknym zdjęciem starej drewnianej chatki położonej na zboczu góry. Jeszcze ciekawszy był opisywany artykuł o grupie Polaków, którzy za trzysta pięćdziesiąt złotych odbyli magiczną podróż w góry Czarnohory. Pierwsza myśl, jak to? Za trzysta pięćdziesiąt złotych? Druga, muszę tam koniecznie pojechać. I tak zrodził się plan, który szybko został wprowadzony w życie. Kompanem moim był mój kolega z czasów studenckich Paweł. Wyruszyliśmy więc po przygodę. Bez napinki, by zamknąć się w budżecie trzysta pięćdziesiąt złotych, czego dowodem jest zdjęcie z lwowskiej restauracji, gdzie kosztowaliśmy miejscowego jadła i trunków. A zasłużyliśmy, a jakże, wszak za nami męcząca podróż pociągiem do Przemyśla i marszrutką do wspomnianego Lwowa. Po sutym posiłku czas przyszedł, by spalić kalorie. Zafundowaliśmy sobie więc nostalgiczny spacer po mieście, rozkoszując się pięknymi widokami i racząc się muzyką ulicznych grajków. Jeszcze tylko spotkanie z Nikiforem. Mówi się, że potarcie nosa lub wysuniętego palca Nikifora ma magiczną moc spełniania życzeń. Tak też robimy, a marzeniem jest bezpieczne przejście grani Czarnohory. No, ale czas ruszać dalej. Kierunek Iwano-Frankiwsk. Tę część podróży pokonujemy koleją. Wsiadamy do pociągu, przy wejściu zaskoczeni oddając bilety, a w zamian otrzymując zapakowaną w worku foliowym pościel. Zmęczeni zasypiamy. Po całonocnej podróży delikatnym głosem budzi nas pani, która odebrała nam bilety. Panowie, pora wstawać. Za chwilę Iwano-Frankiwsk, czy jak kto woli, Stanisławów. Prawda, że brzmi polsko? Bo tu w siedemnastym wieku Polska była, a później przyszedł czas rozbiorów i zaczęły się ciężkie czasy dla Polski i Polaków. Ale wracamy do naszej górskiej opowieści.
Trochę jak we mgle kręcimy się po dworcu. W końcu udaje nam się wsiąść do marszrutki jadącej w kierunku Wierchowiny. Tam mamy wysiąść. Dosypiamy w autobusie, a sprzyja nam ku temu wyboista droga. Autobus kołysze nas do snu i nagle przystanek. Worochta! Spanikowani szybko wysiadamy. Gdy marszrutka odjeżdża, coś nam świta, że to miała być Wierchowina, a nie Worochta. Cicho wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? Pełno psów, kotłujące się wysuszone krzaki, niczym w amerykańskim westernie i my pośród tego, Gary Cooper i Clint Eastwood ukraińskich rubieży. Niestety nie mam fotorelacji z kolejnego etapu podróży, a była to przejażdżka terenową ładą z małacami z Ukrainy, którzy wybrali się na górską przygodę, by zdobyć najwyższy szczyt Ukrainy o nazwie Howerla. Powiadają tu na Ukrainie, że w czasie swojego życia każdy Ukrainiec powinien choć raz zdobyć Howerlę. Co rusz dodawali sobie animuszu, sącząc nemirowkę. Czy zdobyli Howerlę? Tego nie wiemy. Nasze drogi się rozeszły. Wylądowaliśmy w miejscowości Bystrec. Stąd już na nogach do chatki u Kuby. I oto jesteśmy. Marzenie ze stronic gazet nabrało materii.
Chatka u Kuby. Po trzydziestu jeden godzinach dotarliśmy do celu.
Zrobię się stąd, żeby z Howerło był. Z lap takie.
Sama chatka robi wrażenie zarówno od zewnątrz, jak i wewnątrz. Budynek pochodzi z lat trzydziestych dwudziestego wieku i wygląda tak, jakby czas stanął w miejscu. Gospodarz oprowadza nas po chatce niczym przewodnik wycieczki w huculskim skansenie. Ściany zdobią huculskie stroje, na stole stoją gliniane misy. Jedna ze ścian, jak widać, to prawdziwa spiżarnia. Kuba, muzyk z wykształcenia, z zamiłowania górski przewodnik, opowiada historię, jak stał się właścicielem tego pierwszego powojennego schroniska w Czarnohorze. Kuba jest niezwykle gościnny. Częstuje nas chlebem i marynowaną słoniną. Docenia nas też za pasję podróżowania z karimatą i namiotem. Spędzamy u niego niezwykłe chwile, ale czas iść dalej. Kuba wskazuje nam orientacyjną drogę, która wiedzie w kierunku szczytu Pop Iwan. Po dwóch godzinach marszu czas na popas. Niczym bohater filmu Into the Wild zbieram borówki. Muszę tylko uważać, by się nie pomylić jak nieszczęsny Christopher. Swoją drogą piękna opowieść. Kto nie widział, to polecam. Jest piękna pogoda. Aż dziw bierze, że za dwie godziny będziemy siedzieć w lesie pod tropikiem namiotu, chroniąc się przed deszczem.
No, pierwsze koty za płoty. Przetarło się, a my rozbijamy namiot przy strumyku. Palimy ognisko i pieczemy szaszłyki z kurek. Spieszę z wyjaśnieniem, że chodzi o grzyby kurki nazbierane w lesie. Idziemy spać. Spoglądamy jeszcze w dal. Już go widać. Tak, jutro mamy nadzieję dojść na Popa Iwana. Jest on jedną z wyższych gór Czarnohory. Rano wstajemy i po śniadanku podążamy w kierunku głównej grani, trawersując zbocze. Dalej już ścieżką, raz w górę, raz w dół. Pojawiają się też turyści zmierzający w tym samym kierunku. Będąc na grani, droga staje się łatwiejsza, a cel na wyciągnięcie ręki. I oto jesteśmy. Zdziwienie? Na szczycie jest budynek. A co to jest? A raczej co było? To jedno z tych magicznych miejsc, które nierozerwalnie związane jest z historią Polski na tych ziemiach. Władze drugiej R P wybudowały obserwatorium na trzecim co do wysokości szczycie Czarnohory za bagatela milion ówczesnych złotych. Biały Słoń, bo tak pieszczotliwie nazywano obiekt, przez czternaście miesięcy był najwyżej położonym budynkiem w Polsce. W momencie oddania do użytku w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku było to jedno z najnowocześniejszych obserwatoriów w Europie. Niestety wojna szybko zakończyła użytkowanie obiektu, a grube na metr mury do dziś zdobią wierzchołek Popa Iwana, co widać. O obserwatorium krąży wiele pogłosek i legend. Powiadało się, że bryła obserwatorium maskuje podziemne lotnisko, albo że nowoczesny teleskop to w rzeczywistości działo dalekiego zasięgu. Jedna zaś z legend głosi, że ponoć pewnego dnia w okolicach szczytu owce pasł legendarny opryszek Aleksy Dobosz. Na jednym z kamieni zobaczył diabła. Według ludowych wierzeń osoba, która by go zgładziła, miała otrzymać od Boga nagrodę. Dobosz nie wahał się ani chwili i zabił biesa. Krew czarta rozlała się po kamieniach, barwiąc je na czarno. W ten sposób zbójnik otrzymał dar nadludzkiej siły i ochronę przed kulami wrogów, a górę zaczęto nazywać Czarną. Taka była pierwsza nazwa Popa Iwana. Hmm, oczywiście, gdy zmieniono jej nazwę na Pop Iwan, pojawiły się kolejne legendy. Ponoć na górze mieszkał kiedyś pop o takim imieniu. Miał tu zbierać zioła lecznicze, które wykorzystywał w noc świętojańską. Inni mówią z kolei, że kształt góry widzianej z daleka przypomina popa odzianego w habit. A wracając do rzeczywistości, budynek ten w czasach świetności miał pięć kondygnacji, dwie wykute w skale, liczył ponad pięćdziesiąt pomieszczeń, posiadał własną siłownię, akumulatorownię i wyposażony był w najnowocześniejszy sprzęt astronomiczny. Fundator nie pomyślał tylko o jednym – bieżącej wodzie. Najbliższy strumień znajdował się w odległości ponad sześciu kilometrów.
Teraz żal na to wszystko patrzeć. Idziemy dalej, a właściwie to wracamy się. Można powiedzieć, że właśnie z tego miejsca startujemy główną granią. Przed nami szczyt Munczel, którego raz widać, raz nie widać. Spacer granią to prawdziwa frajda. Idzie się praktycznie bez zmęczenia, a widoki wokoło zacne. A że nam nigdzie się nie spieszy, to zatrzymujemy się, by coś pokuszać. Dla niewtajemniczonych zjeść. Następnie skonfrontować naszą trasę z mapą i posiedzieć. O, jak już mówiłem, idzie się praktycznie bez zmęczenia, co widać na załączonym zdjęciu. Ile jeszcze w nas sił. Przez szczyt właściwie przebiegamy, prawie go nie zauważając. Na głównym szlaku będą jeszcze niewielkie wzniesienia, jak Berbenieska czy Turkuł, a wszystko to na drodze do najwyższej góry Ukrainy, Howerli. Gdy godzin marszu przybywa, rozglądamy się za noclegiem. Wybór jest prosty, śpimy tam, gdzie jest woda. Rozbijamy więc namiot, spoglądamy na białego słonia i robimy rekonesans terenu. O, nie dość, że jest woda, to i zjeść będzie można co nieco. Oczywiście żart, nie będziemy ryzykować. Mamy przed sobą jeszcze trochę dnia. Wykorzystujemy więc go na spacer wokół obozowiska i fotografowanie okolicznych dolin. Mimo pięknej pogody Pawłowi siódmy zmysł podpowiada, że czuje zmiany aury. A może to nie siódmy zmysł, tylko reumatyczne bóle w kolanie. Tak czy siak obkładamy nasz namiot jak nigdy kamieniami. Nadchodzi noc. I co? Spełniło się. Proszę spojrzeć.
No, pięknie. Leci już cały czas. piętnaście po pierwszej. Tak nam wiaterek gra w namiocie.
Przeżyliśmy noc, a poranek przynosi nam niespodziankę w postaci mgły. Idziemy, mając w pamięci wieczorny widok grani, co nie zmienia faktu, że idzie się ciężko i trochę po omacku. Po jakimś czasie słyszymy dźwięk dzwonków. Oho, coś zaczyna chyba nam szwankować. Skąd tu dzwonki? Tajemnica się wyjaśnia. Rzeczywiście to były dzwonki. Spotykamy pasterza ze stadem owiec. To spotkanie dodaje nam otuchy. Chwilę gawędzimy, robimy pamiątkowe fotki i idziemy dalej drogą nakreśloną przez sympatycznego tubylca.
Dziarsko kroczymy przed siebie, aż napotykamy na przepaść. Coś poszło nie tak. Takie są skutki chodzenia we mgle. Jak sroka w kość patrzymy w mapę. Tylko co daje spoglądanie w mapę we mgle? Ech, nie jesteśmy przekonani, gdzie iść. Najrozsądniej będzie oddalić się od przepaści, to po pierwsze, a po drugie poszukać jakiejś ścieżki. Jesteśmy uratowani. Spotykamy ludzi, którzy idą też na Howerlę i każą iść za nimi. Na szczęście mgła opada.
Grupa Ukraińców, dzięki którym jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Jeziorko niesamowite w dole. A tamten malutki pipancik to Howerla. O, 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 o. Dziś tam dojdziemy. Przynajmniej taki mamy zamiar. Jeszcze raz jeziorko niesamowite. I dziękuję za uwagę.
Jeszcze tylko mała górka Bresku, no mała nie mała, w sumie to wyższa niż nasz Giewont. I naszym oczom ukazuje się najwyższa góra Czarnohory Howerla. Oprócz góry widać także słupki graniczne. Są to polsko-czechosłowackie słupki graniczne wyrastające z grani. Ich kamienne oblicza już od dawna nie pełnią swojej pierwotnej funkcji, za to stanowią dobry punkt orientacyjny. Jeszcze większym reliktem czasów minionych są napotkane przez nas druty kolczaste. Są to pozostałości po pierwszej wojnie światowej. W czasie pierwszej wojny światowej Czarnohora stała się areną walk prowadzonych przez wojska austriackie w obronie linii Karpat, którą usiłowali sforsować Rosjanie. Po stronie Austriaków w walkach tych brały udział polskie i ukraińskie ochotnicze formacje wojskowe, Legiony Polskie, ukraińscy strzelcy siczowi. Jedni i drudzy z pokonaniem Rosjan wiązali nadzieję na niepodległość. Ciężkie boje toczono między innymi we wrześniu tysiąc dziewięćset szesnastego roku, kiedy Rosjanie uderzyli na główny grzbiet Czarnohory. Jedna z walk stoczyła się właśnie w okolicach Smotreca, czego dowodem jest wspomniany drut kolczasty oraz linie okopów. Ale czas napierać i żeby nikt nie pomyślał, że to spacerek, proszę spojrzeć, a raczej przez chwilę posłuchać, jak wiało na grani. Mamy to! Szczyt Howerli zostaje przez nas zdobyty. Rumuńska nazwa Hovirla oznacza trudne do przejścia. Czy takie było? No, jakby powiedział mój przyjaciel i obieży świat biały, panowie, nie było łatwo.
Na szczycie znajduje się, mm, a właściwie czego tu nie ma. Atrakcji jest całkiem sporo. Mamy prawosławny krzyż z pięknym widokiem na Pietrosa w tle. Na środku stoi ukraiński trójząb, a za nim tablica z wmurowanymi pojemnikami zawierającymi ziemię ze wszystkich dwudziestu czterech obwodów państwa. Nieco na uboczu wznosi się obelisk, słup geodezyjny pomalowany w barwy Ukrainy. Po prawej zaś stronie wbito słupek z nazwą i wysokością szczytu, przy którym robimy sobie pamiątkowe fotografie. Całość dopełnia metalowy krzyż stojący w centralnej części. Schodzimy z Howerli, a tam na dole widać ciekawy obrazek. Obrazek, który towarzyszy mi każdego dnia, ponieważ postanowiłem go wydrukować i powiesić na ścianie. Co tam się dzieje? Z lewej strony podchodzi stado owiec. Kto wie, może naszego kolegi. Po prawej Polacy rozbici w dwóch namiotach, a w oddali ukraiński obóz harcerski. Gdy będziemy przechodzić obok, oni cały czas będą poddawani mustrze. Ale my ruszamy dalej, choć dziś przejdziemy już niewiele. Czas na zasłużony odpoczynek. Palimy ognisko, gawędzimy, pijemy najsmaczniejszą herbatkę na świecie i zasypiamy. Budzi nas piękny dzień. Po spakowaniu całego Majdanu idziemy. Naszym celem jest Petros, kolejny szczyt dwutysięczny. No tak, jedni kolekcjonują ośmiotysięczniki, a my szczyty dwutysięczne. Na przełęczy przed granią czeka na nas niespodzianka. Stoi sobie w sercu gór jegomość na motorze i prosi nas o wylegitymowanie. Nie mamy nic na sumieniu, więc grzecznie pokazujemy dokumenty. Zamieniamy parę zdań i wchodzimy na Petrosa. Gdy z podejścia pod górę odwracamy oczy, ukazuje się nam cała grań Czarnohory. Rodzi się pytanie, my tyle przeszliśmy? A no tak. Dochodzimy do szczytu. Jeszcze tylko ostatnie stopnie i zdobędziemy Petrosa. Tak, na Petrosa wchodzi się po drabinie. Tylko trzeba sobie ją ustawić. Na samej górze robimy sobie pamiątkowe zdjęcie na tle Howerli. Na szczycie, co jest dla nas zaskoczeniem, znajduje się krzyż i zniszczona kapliczka. Zniszczona, bo okazuje się, że jakiś czas temu uderzył w nią piorun. No to co? Wszystkie ważniejsze szczyty Czarnohory zaliczone. Pozostaje nam delektować się spacerem po połoninach. Ech, jak tu pięknie! Człowiek wie, gdzie się budzi, a nie wie, gdzie zaśnie. Ale czy to ważne? Tu każde miejsce na biwak jest wyśmienite. Wędrujemy powoli, czasami zatrzymując się na wrzucenie czegoś na ząb.
Nagle nostalgiczny spacer zaburzają nam dwa pasterskie psy, które chcą nas żywcem pożreć. Czyżbyśmy weszli na ich rewir? Uciekamy czym prędzej. Po kilku godzinach marszu cywilizacja! Dochodzimy do tak zwanej stai. Staja to huculskie określenie szałasu mieszkalnego, w którym podczas letniego wypasu owiec lub bydła wyrabia się sery. W szałasie takim przez cały sezon pali się watra. Zwykle staja jest dwuizbowa. W jednej części mieszkanie z paleniskiem, w drugiej przechowuje się sery. Zostajemy mile przyjęci przez gospodarzy. Oglądamy świat, który zatrzymał się w miejscu. Słuchajcie, można pić mleko z Lidla, Biedronki, Kauflandu, a my co? Pijemy mleko prosto od krowy. Kupujemy od gospodarzy marynowaną słoninę i ruszamy dalej. Znajdujemy wodę. Jak jest woda, to rozglądamy się za noclegiem. Wybór padł na miejsce przy starym schronisku. Dziś tu tylko straszy, ale za to ładne okoliczności przyrody wszędzie wokoło. Idziemy spać, a rankiem po przebudzeniu robimy sobie herbatkę, której zapach przyciągnął naszych nowych kumpli. Prawda, że urocze? Z żalem muszę to powiedzieć, ale nasza wyprawa dobiega końca. Żegnaj koniku, żegnaj urocza Czarnohoro. Schodzimy do miejscowości Kwasy.
Wieś Kwasy i tory, które prawdopodobnie powiodą nas do Lwowa.
I już jesteśmy w pociągu, który przetransportuje nas do Lwowa. Zmęczeni, ale szczęśliwi, stoimy na lwowskim dworcu. Tu się zaczęło i tu się kończy. W nagrodę za sprawnie przeprowadzoną wyprawę fundujemy sobie lwiwskie piwko i czeburaki, czyli pierożki z mięsnym nadzieniem. Mówiłem wcześniej, że nie będziemy oszczędzać za wszelką cenę, a i tak koszt całej wyprawy nieznacznie przekroczył wcześniej wspominaną kwotę trzystu pięćdziesięciu złotych. Polecam wszystkim góry Czarnohory. To góry na każdą kieszeń, dostarczające wielu wspaniałych wrażeń i przeżyć. Dziękuję za uwagę.